Dzień dobry wszystkim. Witam Was. O, piękny chłopiec! Dzisiaj trochę taki wiesz sztywniutko, bo wczoraj trochę za ostro. Wiesz o co chodzi? Dobra, w każdym razie witam Was wśród pomidorów. Więc yy, dzisiaj ogarniemy temat z, z tym. Dzisiaj ogarniemy temat z drożdżami. Podlejemy pomidory po to, żeby różne zarazy nam się nie, nie czepiały tych pomidorów, chociaż jak będą chciały, to i tak się przyczepią. Ale widziałem w internecie taki motyw, że babka jakiś tam cukier wsypała, litr wiesz, wody rozmieszała z drożdżami, później to do 10-litrowego oprysku i tyle, nie i że opryskała pomidory i tam coś tam, coś tam. My nie będziemy przyskiwać pomidorów, my je podlejemy i zrobimy to trochę szybszym sposobem. Także zapraszam Was na kolejny odcinek wśród pomidorów. No, będzie się działo. Będzie nam potrzebny cukier, wiertarka, drożdże i mieszarka. Dobra, gdzieś tutaj, no patrz jak deszczówkę zbieram, jeszcze tego nie wyniosłem, to miałem posadzić już dawno temu, zobacz jak grało nie trzeba fiemy wsadzać, odbiło, odbiło, trochę deszczu. A, dobra, No kolejny, mam tu trochę deszczówki i trzeba przelać będzie do, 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 do tego, tu jest około 10 litrów. Tu Jaka ładna beczka, można by stąd zabrać, no dobra, ogarniemy temat, o, będzie szybciej, nawodnimy sobie, tak, czekaj, chodź tutaj, o, wchodzi, dawaj, dawaj, dobra. pełniliśmy konewkę. Dobrze, jak ładnie podlewane popadało. Uch, idziemy. O! Jest. Jest. Dobra, teraz zakładamy. na konkretarkę. Nie przewidziałem jednej rzeczy. No i wpizdu. <suszy> <suszy> Dobra, nic się nie dzieje. Ogarniemy temat w inny sposób. Tu mam deszczówkę, Ile tu jest litrów? Dziękuję. O, tu jest chyba 14, 12, 10 litrów, ty. Git. Weźmiemy tutaj. O, no. Dawaj. Zobacz. O. Dobra, konewka. Ty może niech tutaj stoi, będzie cieplejsza. No ona grzeje nam się woda. Dobra. To niech konewka se tu stoi, czekaj jak przydusi pomidora to będzie. Trzeba kłaść konewkę w takim miejscu, żeby mm. <laughs> nic się nie stało. O tu będzie dobrze Musiałem iść postatyw. Głos mi się trochę łamie, bo <laughs> wczorajszy jestem <laughs> No i tak, że żeby z drzownicami tam tu jest jakieś yy, 120 gram no to nie przeszkadza tam trochę więcej, trochę mniej nic im nie będzie tak jest! Komarek, no. no i łyżkę cukru dajemy na łoko Temperatura wody powinna być w granicach 22 do 38 stopni. E, nie wiem jaka temperatura panuje tutaj. <laughs> Powiedzmy, że jest w normie. Ważne, aby nie była większa niż 38 stopni, bo podobno drożdż jak <laughs> No to ta na pewno nie ma. A że trochę zmarną, nic im nie będzie. Dobra, zaczynamy działać. Zobacz jak je zakręciło, zrobiło się białe, myślałem, że nie będzie białe. O i generalnie można dodać tutaj mleka, niektórzy to z mlekiem rozrabiają, w każdym razie całą miksturę i tak trzeba przejść do 10 litrowego wiaderka czy konewki. Ja to zrobiłem od razu, nic nie szkodzi, niech poczeka ze 20 minut, dojdzie do siebie i można podlewać pomidory. Zobaczymy jak tam nasze pomidory, o Czy tu jeden wilk. Tutaj chyba zrobiłem. To był główny pęd i wilk wyrósł. Ale to nic się nie dzieje. Chciałem na dwa, to będzie na, będzie na, na, na dwóch pędach. Podobno też tak można. Niby owoce są mniejsze, ale nie widzę różnicy. O, tutaj już jakieś rosną. O. Wiesz, jak potrzęsiesz to może się uda zapylić od razu tutaj jak to wygląda sytuacja no też coś jest o, dobra tutaj widzę już jest jakiś wilczur o cyk tutaj coś tu rośnie to może główny pęd no nie będę go tutaj zaczepiał dobra idziemy dalej no, zobacz jaki duży pomidor. Jeszcze ze dwa dni będzie na kanapkę. A tutaj o, wiąże się następny Trzeba wiesz. To no, już o, stare liście. Na razie sobie rosną, to niech rosną. O, wilka można obciąć. Ojej jak tu gorąco. O, ta roślinka miała być na straty. A zobacz, o odbija. Ma się dobrze, jeszcze kwiatka puściła. Się będzie miała największe kwiatki. O, jeszcze tutaj coś rośnie. O, można poobrywać. Ciekawe czy jakieś owoce się zawiążą. Darniemy temat. Zobacz jaka gruba udyga. Dosyć taka spora powiem Ci. Sztywna roślina rośnie, jak ta. Lala. Zobacz tutaj o wilk. Nie został obcięty o ten. Wpuszcza owoce. Drugi też. Ale dobra to. Dwa czy trzy krzaki będę miał takie z dwoma pędami. Nic im nie będzie. no tutaj rośnie następny. Dobra, trochę czasu już minęło. Ogarniamy temat. albo w tunelu tak gorąco, albo ze mnie wczoraj wychodzi. <grym> A i po ile podlewamy. Polewamy po 50 Nie no ile tam wlejesz tyle będzie, nie? Że działamy o cyk i podlewamy o Chodź tu mały też będzie miał, o Ten Najmniejszy ty wszyscy biją To nagrywa. Nagrywa. O, podlejemy. Teraz to będą rosły. To żadna zaraza ich nie weźmie. <laughs> o, będzie miniaturka. Także temat ogarnięty. Idziemy. Podlane, podlane. Opa, a wody, lewą wsiąkać Nie chcę. Zaraz podleję jeszcze te na dworze, pomidory. No i kończymy na dzisiaj. O, no tak. Także jeden odcinek już jest ze sobą, nie? Także pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się do następnego. O, jaki piękny chłopiec. Znajdujemy. Ciężki dzień dzisiaj miałem czy znaczy miałem? Mam ciężki, dobra. Siemanko! Dzień dobry wszystkim Witam Was w tę niedzielę. Nic dzisiaj nie idzie. Jeszcze raz. Siemanko, A, siemanko, siemanko siema od nowa